Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z serii, gdzie prowadzimy karierę piłkarską Dele Alli. Przed nami pora na kolejny odcinek. Dzisiaj będziemy zaczynali od dużego meczu, duży mecz, bo rewanżowy mecz z Lipskiem. W poprzednim odcinku zaczęliśmy tutaj fazę pucharową i niestety przegraliśmy ten mecz i to jest właśnie najgorsze, dosłownie ten mecz przegraliśmy w ostatniej akcji, bo ruszyła kontra i Lipsk nam trafił w ostatniej akcji. Więc mógł być remis, powinien być pewnie remis, ale Lipsk ostatecznie wygrał. Teraz mamy mecz na San Siro u siebie. No ostatnio jesteśmy w jakiejś fenomenalnej formie, ale dalej wiem, jak dobrym zespołem jest Milan i dalej wierzę, że damy radę awansować do kolejnej fazy tutaj, że damy radę być w ćwierćfinale Ligi Mistrzów. Tak się prezentuje nasz zespół na ten mecz, czyli Reijnders. To jest dość duża niespodzianka, że nie ma Gallaghera, bo i też, a nie, Ramos w miarę grał ostatnio jako napastnik, ale Gallagher praktycznie był rok w rok, mam wrażenie, nie rok w rok, <laughs> mecz w mecz właśnie, jakby praktycznie był cały czas tutaj i nagle go nie ma, więc może po prostu to są jakieś zmiany, które trener chce wprowadzić, może czuje, że to może być jakaś zmiana, która nam pomoże, no zobaczymy. Ja mam po prostu nadzieję, że dam radę awansować i tyle. Nie nie obchodzi mnie naprawdę jak, po prostu trzeba awansować i to jest najważniejsze. Pora na mecz z Lipskiem. I możemy startować, a więc pora zobaczyć, pora się przekonać, czy zagramy w następnej rundzie, czy jednak będziemy musieli się pożegnać już tutaj. I to Lipsk zagra w ćwierćfinale. Jakaś taka szybka bramka to byłoby marzenie. Kapitalny wcisk, jednak nie, myślałem, że, myślałem, że trafię piłkę. Ale widocznie nie, no chyba na kartkę nie będzie. Miałem naprawdę wrażenie na początku, ale to dobrze, oczywiście dla nas wiadomo. No i w sumie jakoś tak jednak inaczej to wyglądało z tej pierwszej kamery. Nic z tego, ale jeszcze tylko, żeby nie stracić piłki za łatwo. Panie do Teo. Zbyt ciężko to było, żeby ta piłka mogła przejść. Dobra, tutaj Rafael. Piłka do nas. Strzał i nie ma gola. Wow, myślałem, że naprawdę dam radę to zmieścić, a jednak. Może powinienem na bliższy. Nie wiem, nie wiem, naprawdę. Z tej bramki nie będzie. Tapsoba strzelił dla nas jedną bramkę w poprzednim meczu. Więc tutaj liczyliśmy, że też z rożnego dam radę może jakoś trafić.
Kevin Campbell przy piłce, Bennacer jakby tam wystawił nogę. Może i mielibyśmy piłkę, nie wiadomo. Nuno Mendes. Lucas Paqueta. Foyth, a nie poradził sobie najlepiej i to jest dobry blok. Kolejny blok. Dobra, mamy piłkę. Ramos znaleziony będzie, nie będzie znaleziony, bo dosłownie no chwileczkę jakby za późno, można powiedzieć. Dosłownie troszeczkę wcześniej, troszeczkę wcześniej i, i to mogłoby naprawdę dobrze się skończyć. Po co mi tu podajesz, jak dosłownie mam koło siebie zawodników? Dobrze, że tam jest faul i mamy piłkę, ale nie w takim momencie nie powinna do mnie piłka iść, myślę. Żółta kartka. Jest żółta kartka dla zawodnika Lipska. Podajmy tutaj może właśnie, nie grajmy jakoś to... Nie straćmy za wcześnie tej piłki zbytnio, ja to prawie jednak zrobiłem teraz. Dobra robota, Samuel. Teraz jeszcze tutaj właśnie, ale znowu, niestety ile razy próbuję, albo próbuję, żeby ktoś do mnie tak podał w taki sposób, a ta piłka zawsze to jest niestety przyblokowana. Bennacer. To może być szansa i to musi być gol, jest bramka. Rafael Leao, chyba powinienem właśnie mówić Leao, przez to właśnie, że on ma tą właśnie, ten taki znaczek tam, taki, który sugeruje, że nie powinno się to wymawiać pewnie Leao, no nie wiem, nie wiem. Raz mówię tak, raz tak, bo w sumie musiałbym, muszę się dobrze jakby zaznajomić, żeby dokładnie wiedzieć, żeby nie mieć tego błędu. Właśnie nad A ma takie, takie właśnie jakby no taką, taki znaczek, który jakby no sugeruje, że to nie jest Leao pewnie, tylko Liao pewnie, nie wiem, nie wiem w sumie. Pewnie raz będę mówił tak, raz tak. Najlepiej mówić Rafa na niego, to na pewno poprawnie się mówi. En-Nesyri. Oj, Schlotterbeck, ale dobrze tam jest Theo. <laughs> Naprawdę Schlotterbeck. To mogło się źle skończyć dla nas. Dobrze, Chukwueze tutaj. Ramos, Reijnders, Rafael. Znowu Rafael tutaj, tak jakby się Reijnders pokazał tam. A, ja samo to poprosiłem, więc to byłaby moja wina. Właśnie, jeśli byśmy stracili piłkę. Co tam było? Spalony? Nie. Tak? Spalony tam był, ale to jest minimalny spalony taki. No naprawdę, to jest strasznie. Jakim cudem na to zobaczyli? No, minimalny spalony, naprawdę, minimalny. Samuel Chukwueze. Biegnie. Nie ma zbytnio tutaj gdzie podać. Próbuje do nas, ale to nie jest najlepszy pomysł. Taka troszkę presja wywarta może na graczu Lipska i on musiał tutaj właśnie szybką decyzję podnie-, podjąć i tam od razu piłkę naprzód dać. Nie podoba mi się, że nie poszliśmy gdzieś naprzód i jeszcze piłka, jeszcze mamy ją jakoś, dobra. Strzelaj tylko od razu, strzał, blok. Dobra, naprawdę to wygląda dobrze, wygląda to solidnie jak na razie. I na razie właśnie mamy już wynik, który jest dobry, no bo mamy, nie przegrywamy obecnie w dwumeczu, więc to jest najważniejsze. Oj, ta piłka jest za mocna, ta piłka jest za mocna niestety.
Hakimi. Były gracz drugiej strony Mediolanu, czyli Interu. Achraf Hakimi. Daj właśnie czasami ja zapominam o tym transferze, bo to jakby mam wrażenie, jakby trwało tak krótko, bo on chyba tam na sezon tylko był i potem, ja nie wiem, jakieś problemy chyba finansowe miał Inter, że musieli się go pozbyć, jeśli dobrze pamiętam. Chyba tak było. Oj, Teo, Teo, jeszcze Rafael próbuje coś. Presja to coś tam musi być wywarta na tych zawodnikach. Aj, szkoda, szkoda. Abyśmy mieli tą piłkę. Super, tylko teraz właśnie biec naprzód. No czemu naprawdę? Dobra, udało się, jeszcze raz. Nie ma bramki. Czemu naprawdę tak często ta gra musi po prostu oczywiste podanie. Widać, ile jest miejsca i jakby no nie wiem, jak mogę bardziej to skierować, żeby gra to mi zrobiła dobrze, bo jakby no podaję w dobrym kierunku, wydaje się, że wszystko jest dobre, ale oczywiście no gra jakby na, nie pozwoli na to, żeby ta piłka tak dobrze poszła tam. Jeszcze podaj tutaj do nas szybko. Oj, uciekał tutaj troszeczkę Schlotterbeck niestety. O, jeszcze ja tam wyciąłem go. Czy ja nie znałem za to żółtej kartki? Chyba mam farta takiego, że w tym samym momencie są nie sędzia gwizdnął, bo tam go wyciąłem ostro i to mogła być żółta kartka i powinna być żółta kartka, ale pewnie mnie to uratowało. Tak, zostałem uratowany, bo nie mam żółtej kartki za to. Ale szkoda straszna prawie tej akcji pod koniec tej pierwszej połowy. Bardzo szkoda. Tam powinniśmy strzelić bramkę. To po, moje podanie właśnie powinno przejść lepiej niż jak to było. Hakimi. Ajajaj, stracę piłkę od razu. Dobry blok, kapitalny blok Schlotterbeck. Będzie wykład bramki jeszcze, nie zauważyłem tego. Czy to może nie był blok jednak, tylko po prostu słaby strzał. Nie wiem w sumie. No dosłownie podaje, gra mi, no naprawdę podaje tak szybko, że ta, pi-, że ta piłka powinna być spokojnie podana, ale no nie wiem czemu jakby ta animacja jest tak, wszystko tak wolne jest tutaj w tym. Podaję tak szybko, naprawdę, jak szybko mogę praktycznie, a i tak jest za późno niby. Ten ślizg mój się tutaj nie udał, chociaż właśnie tutaj próbowałem naprawdę trzeba zablokować Samuel. Oj, ta piłka moja, wiedziałem jak tylko podałem, że nie przejdzie. Ale ten set jest taki moment, w którym już jest dosłownie o pół sekundy za późno. Pięknie Bennacer. Faul? Tylko żeby nie trafili tutaj stąd. Chyba nie będą strzelać, nie będą, wątpię, że będą strzelać.
Piękna robota. Tylko brakuje tutaj zawodników, niestety. Brakuje tutaj zawodników. Chukwueze jakby biegł sam. Biegnijcie, panowie. Naprzód, naprzód, naprzód. A zamiast naprzód to my dajemy im piłkę za darmo. Ta druga połowa niestety nie wygląda tak, jak powinna wyglądać. Tak liczyłem, że będzie wyglądała na razie. Chukwueze. Jeszcze tam piłka jest wycofana, jeszcze możemy o nią powalczyć, ale wydaje mi się, że troszeczkę zawodnicy właśnie ponownie, troszeczkę bardziej muszą chcieć, mam wrażenie, naprawdę.
Indicazione di servizio, la zona antistante lo stadio è presidiata dalle pattuglie della Polizia Municipale.
Szybko, szybko podaj, podaj właśnie, bo ja klikałem to podanie.
Attenzione a tutto dove avete parcheggiato.
Pięknie. To musi być z pierwszej, Reijnders, podaj to z pierwszej, naprawdę. Czemu oni czasami muszą właśnie tak utrudniać życie takimi właśnie prostymi błędami, jakby na przykład, nie, jakby brak reakcji. Na górę już tam tam dawno powinna ta piłka być, to już piłka tam powinna być. Ja nie rozumiem naprawdę, czemu oni tak jakby mają właśnie, no nie wiem, tak często mają problemy z tym, żeby właśnie zadecydować coś szybciej zrobić, tylko po prostu tak długo czekają. No nie rozumiem naprawdę, czemu tam piłka nie, poda, nie była podana wcześniej. Nie wiem naprawdę, co w tym takiego jest ciężkiego. To będzie wykop bramki, siedemdziesiąta ósma minuta. Tylko teraz bez błędu, bo zawsze się boję, co oni mogą wykombinować potencjalnie. Do tyłu, ta osoba może do tyłu. Conor Gallagher też tak w ogóle się pojawił. Nie zauważyłem kiedy było, to znaczy widziałem, że była jakaś zmiana zawodnika naszego, ale nie widziałem to, to dokładnie. Jeszcze tutaj Chukwueze, strzelaj! Samuel Chukwueze, osiemdziesiąta druga minuta. My mamy asystę, a Chukwueze daje nam prowadzenie. Nie tylko w tym meczu, nie, w tym meczu znaczy mieliśmy prowadzenie, on nam daje prowadzenie w dwumeczu. W końcu mamy to, wiedziałem, że możemy to zrobić. Wiedziałem potem, patrząc jak wyglądaliśmy na tym meczu, że możemy to wygrać. I na razie jesteśmy na dobrej drodze, żeby wygrać ten dwumecz oczywiście, bo mecz na pewno wygramy, ale dwumecz jeszcze nie wiadomo. Pięknie, pięknie Samuel, dobrze też wykończył to dobrze, pomyślał na dalszy słupek, wszystko tutaj perfekcyjnie wyszło. No i teraz ostatnie minuty, w których no, Lipsk musi atakować, Lipsk musi atakować. Mam wrażenie, że oni będą mieli jedną okazję. A jak tylko im przejmiemy piłkę, to już jest po nich. Naprawdę, takie mam wrażenie, że jak tylko im przejmiemy piłkę, to już jest po nich. Dlatego oni też myślę, że o tym dobrze wiedzą. Było blisko tutaj tą piłkę przejąć.
Próbuję właśnie naciskać jak tylko mogę. No a właśnie czas już upływa, a oni cały czas tutaj właśnie nie, nie poszli zbytnio naprzód. Pięknie. I teraz mamy piłkę naprzód. Tylko im nie dać piłki. Nawet nie musimy jakby jakoś bardzo naprzód iść, tylko po prostu im nie oddać piłki. To jest kluczowe. To jest po prostu kluczowe, żeby im nie oddać piłki. Dobra. Już nic nie zrobią. Już nic nie zrobią. Conor Gallagher. Aż sobie możemy uderzyć, ale już się nie udało. Ale to nie jest ważne. Ważne jest to, że w tym momencie sędzia gwiżdże i to jest koniec tego meczu. dwa zero wygrywamy tutaj. A co najważniejsze, trzy do dwóch w dwumeczu i mamy ćwierćfinał Ligi Mistrzów. Udało nam się to. Nie, nie chcę mówić, że jakiś zrobiliśmy ogromny comeback, coś takiego, to była tylko, tylko jedna, bra-, jedna bramka straty, no ale udało nam się, udało nam się. Byliśmy w złej sytuacji na samym początku, kończymy jak zwycię-, jako zwycięzcy. Dzisiaj pewnie nie dowiemy, a może dzisiaj się dowiemy, zależy jaki mecze będziemy tutaj mieli na rozkładzie. Na przykład to będzie mecz, który muszę zagrać. Na pewno muszę to zagrać, mamy potem powołanie, ale te mecze są pewnie meczami towarzyskimi, więc nie będę grał tych meczów towarzyskich, no właśnie, to są towarzyskie. Na pewno mecz z Juventusem mnie interesuje. Obecnie w tabeli troszeczkę potraciliśmy tych punktów i tą przewagę. Właśnie, mam tylko trzy punkty przewagi nad Interem, bo niestety troszeczkę jakby symulowałem tych meczów, bo byliśmy w dobrej sytuacji, a niestety nasza drużyna się nie popisała wtedy, jak symulowałem. Pora na mecz z Juventusem.
Game on, yeah?
Stick, stick to the game plan.
Mine's on.
Keep going. Let's go. Come on, come on. Good game. Got this.
Let's go. Let's go. Go, go, go. Let's go.
I możemy startować. Duży mecz, hit kolejki, ważny mecz dla obu ekip. Czy Q S E fajnie tutaj wchodzi. Strzał, aj, chciałem naprawdę, nie ukrywam, że troszeczkę to była taka jakby, no niepotrzebna moja decyzja, ale po prostu ta akcja praktycznie była, to była dwójkowa akcja. To właśnie pomyślałem sobie, że to było piękne, gdybyśmy właśnie też skończyli to, że, że on właśnie na mnie podaje, a ja strzelam. To byłoby pie-, zbyt piękne pewnie. Dobra, mamy przejęcie tej piłki. Conor Gallagher. To jest nie najgorszy strzał, Unai Simon broni jednak. Jak na razie dobrze zaczynamy, ogólnie znajdujemy sobie sytuację. To my mamy piłkę praktycznie cały czas. Ramos. Ramos, jeszcze Rafael.
Ktoś musi oddać ten strzał, ktoś musi oddać ten strzał w końcu, ale to niestety jest Liao, który kompletnie tego nie, um-, nie wykończył dobrze. Ale to jest trudne, to jest naprawdę... Nie pytam się, że ja muszę ich prosić o strzał. Naprawdę według mnie powinno być to dla nich naturalne, żeby spróbować strzał, żeby ktoś, ktoś z tych zawodników, żeby właśnie spróbować, spróbował strzelić. No, dziwne, że naprawdę żaden z nich nie chce spróbować. No, no nie wiem, naprawdę. Zamiast to chcą rozgrać piłkę, pewnie aż stracą, stracą piłkę i tak się skończy ta akcja wtedy. Juventus atakuje. Świetna robota Tapsoba. Samuel będzie miał problemy tam, ale ma piłkę. Oj, Rafael, myślę, że za dużo chciał tutaj zrobić. Teraz Rafael, nie ma bramki, dobra. Jednak jest rożny i my gramy jak na razie lepiej od Juventusu, więc to są pozytywy. Samuel od razu właśnie strzela i jeszcze tutaj... Nie wiem, naprawdę, jeszcze... Nie wiem, nie wiem, czy tam... Czy tam Schlotterbeck naprawdę czasem nie mógł przyjmować, ale... Nie mógł, znaczy, strzelać pierwszej piłki, a przyjął? Nie wiem, czy tak czasem nie było. Aż mnie to zbyt interesuje naprawdę, żeby nie zobaczyć tego. Możemy jeszcze, możemy tam jeszcze zobaczyć. Jestem ciekawy właśnie Schlotterbecka. Gdzie on tutaj tu ukryj? No właśnie. Po co on tutaj przyjmuje? Jak piłka leci tak, no to od razu strzelam z takiej pozycji, no. Czy to daje głowę niżej, czy to jakby daje wysoko nogę, ale strzelam, nie, nie przyjmuję piłki. Nie wiem, czemu, nie wiem, czemu on w tym momencie przyjął piłkę właśnie. Wiedziałem, że coś takiego właśnie tam widziałem i tak było. Nie wiem naprawdę czemu, nie wiem czemu on... Czy on się po prostu, nie, no nie, nie mogę powiedzieć, że się nie spodziewał, no bo przyjął sobie jakby, spodziewał się tego, tylko po prostu, a ci jak tutaj zagrali sobie bez żadnych nerwów, tutaj sobie zagrali, tak bez problemu tutaj wyszli. Ale naprawdę nie wierzę, że, nie wierzę, że tam właśnie tak to Schlotterbeck zrobił. Nie wiem, może to jest po prostu ta, to, że nie jest napastnikiem i że jakby nie ma tego wyczucia. Nie wiem, naprawdę, nie wiem. Ale jednak, no nie wiem, jak, jak widzi się piłkę, to właśnie nawet może bardziej, aby jako właśnie obrońca powinien się może potencjalnie podpalić jakoś i na przykład od razu strzelać, no właśnie dziwi mnie bardzo, żeby to przyjmował. No nic. Kolejny rożny, kolejny rożny. Nie podoba mi się, że to jest Bremer. Ja wolę tutaj, żebyśmy nie atakowali. I tak tutaj jest piłka podana. A ile? O dobra, mamy piłkę jeszcze. Conor Gallagher, to jest dobra piłka do Conora i mamy asystę. Tak samo było, tak samo było, nie, z Chukwueze, z Chukwueze, tak, już zapomniałem, komu asystowałem. Z Chukwueze asystowałem w poprzednim meczu z Lipskiem, a tutaj asystowałem Conorowi. Świetne podanie. Miałem strzelać, nie ukrywam, że miałem strzelać, bo lubię, wiadomo, lubię strzelić sobie, ale zerknąłem, że w polu karnym jest tam Conor i potencjalnie można piłka przejść. I przeszła, mamy prowadzenie, w pełni zasłużone prowadzenie, bo jak na razie jesteśmy znacznie lepsi od Juve. Goretzka.
Oj, to jest dobra piłka i niestety jest podanie tam. Próbowałem go cały czas pilnować jak mogłem, ale no nie wiem, nie wiem naprawdę, czy ja zawiniłem tam, czy ogólnie my zawiniliśmy, no nie wiem. Niestety bramka jest Juventusu. Rafael. Ale czemu on robi naprawdę takie dziwne ruchy? Czemu on idzie do tyłu, nie do przodu, jak ma piłkę? Ja nie rozumiem naprawdę troszeczkę decyzji Rafaela dzisiaj. Dzisiaj mnie troszeczkę frustruje w tym meczu Rafael. W meczu z Lipskiem nie, ale w tym meczu mnie frustruje Rafael. Jego decyzje w ataku jakby mnie frustrują. Bo mam wrażenie, że jakby właśnie podejmował troszeczkę lepsze decyzje, to mógł, mógłby on już mieć jedną bramkę przynajmniej strzeloną. A co najważniejsze, my mielibyśmy właśnie tutaj. Milan miałby jedną bramkę więcej. Sędzia powinien to skończyć. No właśnie, nie wiem ile gramy, no. Minutę, ponownie, standardzik oczywiście. Minuta doliczona, a tak naprawdę gramy dwie, jakby. Po co właśnie, już mówię to wiele razy, po co jakby można powiedzieć oszukiwać, no. Jak chcesz dać dwie minuty, to daj im dwie minuty, a nie dawaj jedną minutę i potem gramy i tak. Nieważne, to, to nie jest nawet tak, że właśnie to się, bo w tym doliczonym czasie nic się nie wydarzyło, żeby dodać właśnie jeszcze tą minutę. Tylko po prostu, tak, tak, tak po prostu jest, tak po prostu jest, że niby doda jedną, ale i tak gramy dwie i wtedy myli po prostu każdego tak naprawdę, bo każdy wie, każdy myśli, że gramy jedną minutę więcej, więc jest przygotowany na tą jedną minutę, a tu nagle druga jest i gramy dalej. No i pięknie, w końcu mamy bramkę i dobrą akcję mamy też. Super. Ponownie Milan prowadzi, Samuel Chukwueze, drugi mecz z rzędu z bramką. Może czasami powinienem im dawać więcej, aby nie klikać im kółka. Bo czasami po prostu, bo jest wiele takich sytuacji, gdzie po prostu właśnie widzę, że oni podają, podają do momentu, aż w którym po prostu ktoś straci za łatwo piłkę. Dlatego nie lubię, aby widzieć, że oni są w polu karnym i że oni nie strzelają. Dlatego często im klikam to kółko. Na przykład teraz robi dobrą akcję, ale ja bym wiedział, że oni tak będą robili cały czas tę akcję, a to może być jedna taka akcja na kilka. I na przykład następne kilka akcji to właśnie mogą na przykład piłkę tracić w polu karnym za darmo. Samuel Chukwueze. Aż kapitalny wślizg Ramosa, nie Ramosa, do Ramosa miała być piłka. To jakiś zawodnik właśnie Juve tą piłkę przejął niestety. Federico Chiesa, dobry blok. Bennacer. Schlotterbeck. Tam sfaulowany prawdopodobnie. To może być gol i to nie jest niestety gol. To trzy jeden by nam się bardzo przydało. Rafinha będzie wchodził za Sole. Nie wiem, podobnie mi się nie podoba właśnie pomysł tutaj. Dobra, dobrze właśnie zmiana była planów.
To akurat Tapsoba ma piłkę tutaj. No właśnie, Samuel, dobrze. Szkoda, że Samuel nie, bo Samuel by, myślę, że się odważyłby z daleka strzelić, a Tapsoba, no to nie dziwię się.
Si pregano i giocatori di recarsi urgentemente alla biglietteria dello stadio.
Ponownie, jakby ja nie będę tutaj z Bremerem. Wybijam tę piłkę. sześćdziesiąta siódma minuta. Atakuje Juventus. Chiesa. Strzał, który nie powinien być zagrożeniem, jest dobry obrona. Następny nasz mecz to, będzie, to będą derby niestety. A więc mamy ciężkie mecze, ciężkie mamy mecze przed nami. Dobry, dobra, dobra interwencja nasza, ale i tak oni mają piłkę jeszcze. Ponownie, ponownie jestem ustawiony dobrze i ponownie przejmuję piłkę. Rafael. Rafael biegnie. Pięknie, Ra- Ramos biegnij, Ramos biegnij, Ramos musisz. Ramos! Nie ma gola niestety, nie ma. Ile my już takich dobrych sytuacji nie wykorzystaliśmy. Mogliśmy już mieć takie swobodne prowadzenie, takie... Tak mogliśmy mieć naprawdę fajne prowadzenie, to nie, cały czas nie. Strzał w naszym wykonaniu, blok, ale nie ma bramki też jeszcze. Naprawdę Unai Simon zdążył. Czemu on musiał zdążyć? Jeszcze niedawno pamiętam, miałem taki mecz w karierze menadżera Mil-, e, Marsylią, gdzie mój zawodnik zrobił podobną, mój bramkarz znaczy zrobił podobną interwencję, ale on oczywiście nie zdążył stać, a tutaj, tutaj zdążył stać nasz rywal. Podanie do, no Rafael, zrób to. Nikt tego nie zrobi, no chyba nikt dzisiaj tej trzeciej bramki nie strzeli. A, a ja tutaj, no dobra, już e, też mam jakiegoś chyba dużego gościa, ale już przynajmniej nie jest to Bremer, no bo Bremer jest znacznie większy. Jeszcze może od razu próba strzału. To jest Tapsoba w sumie z drugiej strony, może nie dziwię się. I może nie powinien ogólnie podawać. Nie powinien strzelać ogólnie. Rafael. Rafael. No nie wiem, gdzie, nie wiem czemu naprawdę Teo po-, jakby przyjmuje, ma zawodnika przed sobą i on przyjmuje w jego kierunku. No to się nie może dobrze skończyć, po prostu. Ten mecz, pomimo że prowadzimy, to jest frustrujący naprawdę. Nasze decyzje naszych kolegów zespołu frustrują mnie dość mocno, bo jednak właśnie powinniśmy już prowadzić, to jest trzy cztery jeden. Jeszcze brakuje tego, żeby oni nam strzelili gdzieś pod koniec meczu i wtedy właśnie sobie tym bardziej pomyślimy, że powinniśmy mieć tutaj wię-, więcej bramkę jedną. Dobry blok. Vlahović, wybijamy mu tę piłkę. Podanie Samuela powinno być, super. Brak siły, oczywiście, że brak siły. Teraz znowu jak niecelność, to siła szwankuje. No coś zawsze im szwankuje naprawdę dzisiaj. Nie wiem, jakim cudem strzeliliśmy dwie bramki, naprawdę.
Dobra, przyciśnijmy ich, żeby się wycofali, to jest koniec. dwa jeden, ale... Ale nie mogę być szczęśliwy, no bo jednak nie można być zawsze szczęśliwym ze zwycięstwa. To jest, to jest prawda po prostu. Nie zawsze można wygrać i być szczęśliwym. Przecież tak jest jakby. I tutaj też. Też jak właśnie tak jest. Też tak jest, że mogę powiedzieć, że wygraliśmy, ale czy jestem szczęśliwy jakby i zadowolony tym, co widziałem na boisku? No nie, no bo wiem, że mogliśmy znacznie lepiej zagrać. A teraz przed nami derby Mediolanu. Jednak za-, najpierw są w sumie te mecze reprezentacyjne. Tak, mecze reprezentacyjne są tutaj najpierw. Musimy zrobić trening. E, jaki mamy rok tak w ogóle? To jest dwa tysiące dwudziesty szósty. Będziemy mieli tutaj mundial za chwilkę, więc na pewno muszę właśnie trenować, żeby być w składzie. Bo nie chcę, żeby była taka sytuacja, że na mundial nie będę w składzie od razu. To jest taka rzecz jakby, no nie wiem, z jednej strony rozumiem, bo jakby tam trener, tutaj selekcjoner, więc jakby też jakby no, właśnie można powiedzieć, że to nie jest ta sama osoba, więc jakby z jednej strony powinienem trenować, ale z drugiej nie wiem, czy to jakby to jest jednak, no nie wiem w sumie. Bo wolałbym, łatwiej było, żeby nie musiał, ale tak to muszę i tutaj, i tutaj osobno robić. Zobaczmy, jak sobie tutaj poradzimy z Węgrami. Tak wygląda zespół, nasz gracz niestety jest zmęczony jeszcze po tym meczu z Juventusem. Wygrywam trzy jeden, to fajnie. Nasz zawodnik strzela po czterysta, po czterystu pięciu minutach, to dobrze, to dobrze, niech sobie odpocznie, bo nie byliśmy na pewno gotowi, żeby grać od, od pierwszych minut tutaj tak naprawdę, więc myślę, że to dobra decyzja od tutaj naszego selekcjonera. No i teraz to jest Irlandia. Miałem mówić, ale wydawało mi się właśnie, że oni mieli inny herb, czyli pewnie nie wiem, nie wiem kiedy w sumie oni nawet zmienili ten herb, ale ładnie wygląda pewno, lepiej niż poprzedni. Tak wygląda tutaj nasz skład. Zobaczmy, jak sobie tutaj poradzimy z Irlandią. jeden jeden. Nasz zawodnik tutaj zszedł w siedemdziesiątej piątej minucie. To pewnie były ostatnie mecze przed mundialem tak naprawdę. Teraz wydaje mi się, że na pewno, jak to był marzec, koniec marca, to następne mecze reprezentacyjne to już będą Rajs informacja, to jest dziewięć dni na szczęście dobrze. Bałem się, każdy uraz tutaj to może oznaczać koniec nawet szans na mundial. To, to byłoby okropne, aby tak było, ale na szczęście tutaj nikt z naszych zawodników, nikt z naszych kolegów z reprezentacji nie doznał jakiejś kontuzji. Mecz z Interem. Miałem to grać, ale widzę, że już jest tak jakby czasowo, można powiedzieć, lepiej, żeby jednak to przełożyć sobie. W następnym odcinku też Real Madryt mamy, super. Na następnym odcinku też ten mecz przesymuluję. Ten mecz, e, szybka symulacja też. I ten mecz na pewno zagram. Więc pewnie na następnym odcinku, no nie wiem, na następnym odcinku na pewno zagramy Inter Real. S-, szybka symulacja na pewno Monzy i pewnie też Fiorentina i pewnie to zrobimy. Jeszcze Torino pewnie też przesymulujemy, a Real pewnie już będzie znowu następny. No zobaczymy, zobaczymy. Jeszcze nie wiem, jak to będzie dokładnie wyglądało. Wiem tylko tyle, że teraz, e, kończymy odcinek. Dzięki wam za oglądanie, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!